No i mamy ostatni dzień. Dzisiaj jakby wszystko ubieramy już w całość. Wczoraj po sparingu już podzieliliśmy się na grupy, zrobiliśmy wspólną regenerację. Krzysiu przeprowadził aspekt mobilności. Teraz osoby, które chcą jeszcze uzupełnić górę, realizują trening siły. Osoby, które mniej grały, robią pracę interwałową, interwał ekstensywny, 30 sekund pracy na 16 na godzinę, wymieniając z marszem w strefie aktywnej, także szlifujemy do końca wszystko tak, żeby wszystko było idealnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pracuj. Idziemy. Dosyć szybka praca na nogach. Dobrze, dobrze. Tak jest. Dopięcie i położenie. Ruki po prawu. Dopięcie i idziemy.
O, dziś już widzę porządek w torbie jest.
Porządek jest, kończymy się właśnie pakować. No jak się skończymy spakować, to wiadomo, krótka drzemka, o 3:00 wstajemy, o 7:00 mamy wylot z Turcji. No i wszystko przebiega pozytywnie.
A widziałem, że też tam pakowałeś sprzęt drużynowy chyba. Też to masz w obowiązkach.
No tak, no to jest obowiązek młodzieżowca, pakowanie sprzętu drużyny, no. Nic na to.
Niczego nie zapomniałeś? Nie będzie się Krzysiu denerwował albo Józiu?
Nie, wydaje mi się, że wszystko jest spakowane.
Piłki przeliczone?
Przeliczone.
Zgadza się.
Zgadza się wszystko.
Jak tam, Niko, gotowy już?
No dobrze, już 21 w Belek, kończę pakowanie, domykamy torbę, bo trzeba wstać jutro o 3 rano i już zjeść coś i ruszyć na lotnisko i o 8 będziemy już w Polsce i przygotować się znowu do ligi, bo niedługo mecz, pierwszy mecz z Odrą Opole u siebie. Zapraszamy.
Masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik ve pencere gölgeliklerinizi açık duruma getiriniz. Çocukların